Piotr Tomasz, dzień dobry Państwu. Moim Państwa gościem jest dzisiaj Jarosław Kaczyński, prezes partii Prawo i Sprawiedliwość.
Dzień dobry.
Panie prezesie, na przekór aurze panującej na zewnątrz trwa gorący okres w polskiej polityce, a to za sprawą komisji mającej wyjaśnić kulisy nowelizacji ustawy hazardowej. Dlaczego pańskim zdaniem nie wyciągnięto wniosków z tak zwanej afery Rywina i po raz kolejny mamy nieprawidłowości przy tworzeniu prawa w Polsce?
Sądzę, że tych nieprawidłowości przez cały czas było wiele, tylko akurat te wyszły na jaw dzięki istnieniu C B A i dzięki temu, że na czele C B A stał człowiek wielkiej odwagi i wielkiej przyzwoitości. Dlaczego nie wyciągnięto wniosków? Były te wnioski, była pewna społeczna fala, społeczna dynamika, sprzeciw wobec tego, co się dzieje. Były wybory dwa tysiące piątego roku. No i w pewnym momencie okazało się, że jedna z partii, która korzysta z tego sprzeciwu, dzięki temu rośnie, czy znaczy Platforma Obywatelska, bo drugą było Prawo i Sprawiedliwość, nie chce tych wniosków wyciągnąć, nie chce powołać wspólnego rządu, nie chce zmienić Polski. Wtedy się mówiło, nie chce budować czwartej Rzeczypospolitej. Ja przypomnę, że to pan Śpiewak, związany z Platformą Obywatelską i poseł, upowszechnił to określenie, znane i przedtem, ale on je, powtarzam, upowszechnił. I zaczęła się, kiedy do władzy doszedł PiS, Prawo i Sprawiedliwość, zaczęła się ogromna kampania, jakby prowadząc, idąca w odwrotnym kierunku. No, walka z przestępczością okazała się czymś złym, czymś, co buduje duszną atmosferę w kraju. Podniesienie ręki na kogokolwiek, kto jest ważny społecznie, kto ma wysoką pozycję społeczną, to była właściwie zbrodnia, nawet jeżeli były bardzo poważne i całkowicie uzasadnione faktami zarzuty. Krótko mówiąc, ci, którzy chcieli stosować tego rodzaju metody, którzy, można powiedzieć, żyli dzięki takim metodom, często dochodzili do ogromnych fortun, otrzymali bardzo wyraźny sygnał, że można. No i kiedy Platforma doszła do władzy, kiedy decyzje personalne na przykład co do składu rządu też były takim sygnałem, no to ten sygnał został dobrze odebrany i oto sprawa znów się zaczęła toczyć starym torem. Można powiedzieć, że to, co myśmy mówili w trakcie kampanii dwa tysiące siódmego roku, że jeżeli będzie rządziła Platforma, to wrócimy do epoki przedrywinowskiej, się całkowicie spełniło.
Uważa pan, że Platforma Obywatelska nie jest zainteresowana walką z korupcją?
Proszę się przyjrzeć temu, co się dzieje w komisji. Już choćby fakt, że Platforma nie dopuściła do tego, żeby to przedstawiciel opozycji stał na czele tej komisji, a ponieważ chodzi o interesy Platformy, więc tak oczywiście um, powinno być, ale Nawet gdyby to był przedstawiciel Platformy, to mógłby się zachowywać zupełnie inaczej niż zachowuje się pan Sekuła i jego koledzy z komisji. To jest zachowanie całkowicie nieobiektywne, całkowicie jednostronne i jawnie zmierzające do tego, żeby ochraniać no, tych, którzy uczestniczyli w tym nadużyciu. No, co do tego nikt nie może mieć wątpliwości. Są te posunięcia typu wykluczenia naszych posłów. Później ich co prawda przywrócono, ale oni przez miesiąc nie mogli czytać materiałów. Teraz prasa niekiedy nawet się z nich śmieje, że nie są tak sprawni jak poseł Arłukowicz w stawianiu pytań. No, oni po prostu nie znają materiałów. To tak jakby człowieka bardzo słabo widzącego i człowieka doskonale widzącego postawić naprzeciw tarczy strzelniczej i później się dziwić, że ten słabo widzący gorzej strzela. No, najpierw trzeba widzieć, najpierw trzeba te materiały znać. Nasi posłowie będą to nadrabiali, ale mają na to bardzo mało czasu. To przecież wszystko jest zgodne z pewnym planem. Uniemożliwić działania tym, którzy na pewno z największą determinacją będą dążyli do ujawnienia prawdy. No i te wszystkie teatry, ten pan Chlebowski wymalowany grubą warstwą jakiś, jakiegoś make-upu, nie pijący wody przez cały dzień, żeby się nie pocić, najwyraźniej wyuczony roli, zresztą prasa pokazywała te teksty, którymi się posługiwał z podkreśleniami, co ma mocniej mówić, co ma mówić słabiej. No przecież to wszystko nie ma nic wspólnego z dążeniem do tego, żeby wykryta została prawda, bo ta prawda jest dla Platformy Obywatelskiej na pewno straszliwie kompromitująca.
Tak jak afera Rywina była początkiem S L D, czy uważa pan, że afera związana z ustawą hazardową może być początkiem końca Platformy Obywatelskiej?
Nie chcę w tej chwili formułować tego rodzaju hipotez, bo to nie chodzi o początek albo koniec jakiejś partii, to chodzi o to, żeby po prostu w Polsce wróciła praworządność, elementarna praworządność. Tych przykładów braku praworządności jest przecież dużo więcej. Są wszczynane śledztwa, które no, w oczywisty sposób mają jakieś podłoże polityczne. No, mnóstwo śledztw, które zresztą później trzeba było umarzać przeciwko ludziom Prawa i Sprawiedliwości. Tutaj na czele jest minister Ziobro, ale także inne osoby. I ja byłem przedmiotem takich śledztw. Dotąd wszystkie umarzano, ale, ale samo rozpoczynanie tych śledztw nie miało żadnej podstawy, a z drugiej strony mamy takie działania jak no, te, które są w tej chwili podejmowane przeciwko panu Piskorskiemu. Ja nie mówię, że bez podstaw, tylko jest pytanie o termin, o moment, w którym to jest robione. Mamy też wiele zaniechań, no bo choćby sprawa pana Palikota. No przecież czy ktoś przy zdrowych zmysłach uwierzy, że emeryci i studenci wpłacali mu po dwadzieścia tysięcy złotych? No a jeżeli nie uwierzy, bo nikt przy zdrowych zmysłach nie może w to uwierzyć, to wobec tego trzeba prowadzić śledztwo. Trzeba prowadzić śledztwo i prowadzić je do konkluzji.
Jakieś śledztwo niby jest, jedno umorzono, później wznowiono, ale żadnych zdecydowanych działań nie ma, a pan Palikot w swojej partii awansuje i znów jakby nie wybucha skandal. No to już jest pytanie skierowane do mediów. Dlaczego media nie biją na alarm, nie, nie krzyczą, że to jest skandal? Jeżeli ktoś, kto jest w takiej sytuacji, nie tylko, że nie jest wyeliminowany z partii, czy choćby zawieszony, ale jest jeszcze do tego awansowany. On przecież nie tak dawno awansował. No mamy do czynienia z bardzo, bardzo wielkim kryzysem polskiego życia publicznego i sprawcą tego kryzysu jest Platforma Obywatelska, bo to jest także kryzys języka, znów można odwołać się do Palikota, ale Niesiołowskiego, wielu innych, którzy używają niesłychanie agresywnego, obraźliwego języka. W wypadku Palikota także obscenicznego. No i, i wszystko jest w porządku. Jeżeli Polska ma jakichś wrogów, to oni się dzisiaj naprawdę bardzo cieszą.
Jak ocenia pan fakt, że pani Alicja Kornasiewicz, była minister skarbu w rządzie Jerzego Buzka, zostanie prezesem P K O S A, banku, który, przypomnę, prywatyzowała?
Pani Karnasiewicz to jest jakby problem sam w sobie. Ja mam nadzieję, że dożyję takiej Polski, w której będzie można ten problem rozwiązać, natomiast i wyjaśnić, jaka była rola pani Karnasiewicz w różnych sprawach. No, uważam, że ta nominacja jak najgorzej wróży polskim finansom i wpisuje się w tego rodzaju usiłowania, które można zresztą dostrzec także w różnych innych miejscach, w tym niestety także w Unii Europejskiej, a których cel jest taki sam, to znaczy chodzi o to, żeby Polska i inne kraje nowo przyjęte mogły być traktowane przez przeżywające kryzys bogate państwa zachodnie jako pewien zasób, do którego można sięgnąć. No bo na przykład dzisiaj, jeżeli bank, który jest własnością jakiejś grupy finansowej z zachodniej Europy, jest w Polsce, to po pierwsze musi być w Polsce kierowany, nie można go kierować z zewnątrz. Po drugie, nie może na przykład oddać swoich zasobów tamtemu zewnętrznemu bankowi, jest pod polskim nadzorem. No w tej chwili są działania zmierzające do tego, żeby poprzez regulację Unii Europejskiej to wszystko unieważnić. No, w tych planowanych, podkreślam, to jest, są jeszcze te wstępne plany, rozwiązaniach jest nawet mowa o rekompensacie za zabranie z polskiego banku, yy, znaczy polskiego, teoretycznie polskiego, bo oczywiście nie ma tam mowy o Polsce, tylko o tak zwanych krajach goszczących, czyli tych, gdzie są banki, które są własnością zewnętrzną, zabranie po prostu wszystkich aktywów, czyli teoretycznie, gdyby takie rozwiązania przyjęto, to polski obywatel, który ma jakieś pieniądze w banku zachodnim, a to jest większość banków w Polsce, może pewnego dnia się tam zjawić i dowiedzieć się, że tych pieniędzy już nie ma, bo zostały zabrane i on będzie mógł, mógł liczyć na jakąś rekompensatę. Ale tam jest tylko mowa o tym, że trzeba będzie wymyślić jakieś rekompensaty, więc to nie będzie po prostu zwrot pieniędzy z odsetkami. No, Pamiętajcie Państwo, że świat finansów, ekonomii, w ogóle relacji międzynarodowych jest bardzo bezwzględny i kto tu się nie potrafi twardo bronić, kto dziecinnie wierzy, że mamy dobrych wujków na zewnątrz, no, ten pewnego dnia się obudzi z pustymi kieszeniami. No tak to chciałem powiedzieć, bo jako polski polityk mam taki obowiązek, a dzisiaj ludziom się wmawia, że mamy wśród, wśród, że tak powiem, naszych sojuszników europejskich dobrych wujków. To są nasi sojusznicy, ale to nie są nasi dobrzy wujkowie. Unia Europejska to nie jest rodzina.
Rzeczpospolita donosi, że Bumar zaciągnął osiemnastomilionowy kredyt, zostawiając osiemdziesiąt procent akcji przemysłu zbrojeniowego. Dziś wiadomo, że ten kredyt nie zostanie spłacony, stąd pytanie do pana, czy mamy do czynienia z preludium do kolejnej wielkiej afery?
To jest wielka afera na pewno i to godzące w bezpieczeństwo państwa. To natychmiast powinny być podjęte, już powinny być od jakiegoś czasu podjęte odpowiednie działania zarówno organów ścigania, jak i wszelkie działania zmierzające do tego, żeby ten kredyt wykupić. To jest niewielka suma, siedemdziesiąt kilka milionów złotych, bo powtarzam, tu już nie chodzi tylko o pieniądze, ale także o bezpieczeństwo naszego kraju. Jeżeli takie działania nie zostały podjęte, jeżeli, jak słyszałem, Ministerstwo Obrony mówi, że o niczym nie wie, no to naprawdę trzeba zmienić kierownictwo Ministerstwa Obrony i w ogóle wszystko tam zmienić, bo minister obrony ma swoje służby specjalne, one świetnie powinny o takich rzeczach wiedzieć. On powinien o takich rzeczach wiedzieć od początku, zresztą powinien uczynić wszystko, chociaż wiem, że to dzisiaj nie jest proste, bo nie jest przecież nadzorcą tych firm bezpośrednio, żeby do tego rodzaju transakcji no, kryminalnych po prostu nie doszło. No, tak jakbyś ktoś pożyczył, nie wiem, dziesięć tysięcy złotych i zastawił za to swój dom, który wart milion.
Polska bez wątpienia znajduje się w tak w kryzysie politycznym, jak i gospodarczym. Wystarczy przytoczyć tutaj wskaźniki ekonomiczne, wysoki deficyt, czy też rosnące bezrobocie. Tymczasem w najbliższy piątek pan premier Donald Tusk ma ogłosić datę wstąpienia Polski do euro. Czy rządowe zapewnienia, że wymienimy złotego na euro w najbliższych latach, to polityczna fikcja, czy też remedium na polskie bolączki w gospodarce?
Ja sądzę, że to jest próba powrotu do pewnej gry. No, wielu Polakom to się podoba, buduje pewną nadzieję. Ja jestem zupełnie złudną. Polska nie spełnia w tej chwili żadnych warunków przystąpienia do euro. Nasz deficyt finansów publicznych bliższy jest dziesięciu procentom niż trzem, a to jest warunek. Nie przekroczenie trzech to jest warunek. Gwałtownie rośnie zadłużenie. Pożyczki zaciągane przez sferę publiczną coraz, coraz bardziej nieracjonalne. No. Złoty czterdzieści kosztowała jedna złotówka, kiedy myśmy pożyczali, kiedy byliśmy przy władzy, a teraz w chwili kosztuje trzy pięćdziesiąt.
Dlaczego tak jest? No, po trosze zmieniły się warunki, ale tylko po trosze. Większość z tego wynika z tych wszystkich gier, żeby to ukryć. I w związku z tym pożycza nie budżet, który ma największą wiarygodność, w związku z tym pożycza na najlepszych warunkach, tylko pożyczają inne instytucje, na przykład Fundusz Drogowy, który pożycza na warunkach już nieporównanie gorszych. I dlatego to jest to tyle droższe. Krótko mówiąc, mamy tutaj do czynienia po prostu z kolejną propagandową grą. No, mamy kryzys, jest kompromitacja, jest afera hazardowa, pięćset czterdzieści tysięcy więcej bezrobotnych, mamy czterdzieści procent bezrobotnych wśród młodzieży, mamy zagrożone wielkie zakłady pracy, jesteśmy w Wielkopolsce, no w stolicy Wielkopolski jest zakład, przedsiębiorstwo, które jest wręcz symbolem tego miasta, czyli Cegielski, no jest w tej chwili poważnie zagrożone, a gdyby chcieć ratować stocznię i umieć ratować stocznię, to było możliwe, to z całą pewnością to zagrożenie byłoby co najmniej dużo, dużo mniejsze. No, krótko mówiąc, mamy wiele, bardzo wiele ciężkich porażek i to takich dotyczących ludzi. Służba zdrowia jest tu na czele, ruiny finansów publicznych i, i mamy kolejną zapowiedź, że złote runo się pojawi. No, to jest gra łatwa do przejrzenia i mam nadzieję, że tym razem Polacy się na to nie dadzą nabrać.
Czy mógłby pan w kilku słowach nakreślić naszym telewidzom, dlaczego warto wprowadzić konstytucję według projektu Prawo i Sprawiedliwość?
Znaczy, ta konstytucja jest jeszcze przedmiotem dyskusji, bo ona jest także przez niektórych członków naszej partii w pewnych elementach krytykowana, także nie wiem, jaki będzie jej ostateczny kształt. Natomiast co do tych założeń najbardziej podstawowych, to trzeba powiedzieć tak. My mamy dzisiaj państwo i władzę bezradną, a to oznacza, że w istocie bezradni są także obywatele. W każdym razie ci wszyscy, a to jest większość, która w, którzy w tej czy innej sytuacji potrzebują pomocy, opieki, a już na pewno wszyscy potrzebują autostrad, potrzebują mieszkań, potrzebują wody, bo z tym jest w Polsce, o tym mało kto mówi, bardzo źle, a wielkich zbiorników wodnych się nie buduje. Potrzebują wielkich lotnisk, Polska powinna mieć takie lotniska. Potrzebujemy tego, żeby porty polskie znów żyły pełnią życia i żeby Szczecin jak kiedyś był największym portem na Bałtyku, a już dawno nie jest. Krótko mówiąc, potrzebują pewnej aktywności. Otóż obecna konstytucja to praktycznie uniemożliwia. To trzeba by długo się wywodzić, dlaczego tak jest. Myśmy tworzyli taki model rozwiązań konstytucyjnych, który będzie tworzył władzę dużo bardziej przyjazną do, wobec obywatela, jakby rozliczaną z tego, co dla obywateli robi, ale jednocześnie też zdolną do takich działań. Nie zdolną do tego, żeby terroryzować obywateli, bo pod tym względem ta władza wcale nie jest taka słaba, jeżeli chodzi o zwykłego, takiego przeciętnego człowieka. To już często na poziomie gminy jest wystarczające, żeby go steroryzować. To chodzi o to, żeby móc rozwiązywać wielkie problemy społeczne. I chodzi o to, żebyśmy bardziej byli wspólnotą, żeby Polacy bardziej się czuli jakby wspólnie. I co za tym idzie mocniej.
Dziękuję panie prezesie za rozmowę, a państwu za uwagę. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.